Witajcie. Dawno tu nie zaglądałem, zobaczymy, co się dzieje w dżownicach. Nie było mnie około dwa tygodnie. Tutaj trochę zaniedbali, jak widzicie. I tak średnio spływało, ale to zaraz potem sobie odetkam. Już trochę cieknie. Będzie ok. Zobaczymy, czy jakieś dżownice siedzą. O kurczę. Zobaczcie. Tutaj. Tu jak widzicie kubka fusów z kawy jeszcze. Dynie. Pod spodem dżownice. Przewrócę też dżownicę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tak samo. O. Czyli trochę ich podtopiło, ale to się nic nie dzieje, bo tutaj u góry mają w miarę dobre warunki, bo to wszystko na dół spływa. Odetkamy i nic się nie dzieje. Ale zobaczcie, już teraz jak się namnożyły, że gdzie bym nie wziął, tam dżownice. Tu stare ziemniaki, zobaczcie, już pleść jakaś ich na nie się rzuciła. Większość powie, że już to się nie nadaje dla dżownic, no bo zepsute, bo tamto, siamto. Tu już o, zobaczcie, jak kiełkują nawet ziemniaczki. Ale przewracamy i są dżownice. Tu coś im ta dynia nie podchodzi. A zobaczcie, o tam jaki kłębek jest, o. Także, o, zobaczcie, tam w rogu. Wszędzie są dżownice. Jeszcze tam w rogu. Zobaczymy. O! Zobaczcie, siedzą dżownice. O. Dobra, ja tu zacząłem ruszać, więc ich pouciekało też pewnie w głąb sporo. Także tak to wygląda. Wszystko idzie w najlepszym porządku, aby tutaj odblokować, żeby to sobie spłynęło. Wsadzę sobie jakiegoś druta czy coś i pójdzie. I co, jaki plan? Teraz jest weekend, będzie. Więc jutro będę miał cały dzień, to być może te pojemniki ponapełniam sobie dżownicami, pozarażam. Przynajmniej po garści, żeby tam powrzucać. Ktoś tam miał przyjechać jeszcze odebrać dżownicę, może przyjedzie. Ogólnie z wysyłką jeszcze się wstrzymam. Teraz byłem właśnie we Wrocławiu, tam gdzie tam zazwyczaj ciepło jest. Rano było minus trzy. Więc jeszcze poczekam tak dla pewności, tak? Nie wiadomo skąd jesteście, skąd będziecie zamawiać. Teraz około tam świąt, jakoś na święta przyjadę, tych wielkanocnych. Więc będziemy działać z wysyłką.
A ja jeszcze myślę uruchomić może Mausera jednego, albo przynajmniej go na razie przygotować. Tu ich tak dużo jeszcze bardzo nie ma, jeszcze mogą śmiało się rozmnażać, potem wam coś wybiorę do sprzedania, to też ich ubędzie. Ale już sobie poucinam, przygotuję. Może coś jeszcze wymyślę, bo chodzi mi taki pomysł jeden po głowie, to wam pokażę. Jeśli będę realizował, zobaczę, przemyślę to jeszcze dokładnie. A na razie to tyle. Do następnego. Cześć.